7, 9. 9, lewa musi pan kończyć. I chwila luzu. Tak?
Ta pani to jest mistrzyni świata w boksie. Tak, tam trener zbiera żetony i biegamy. Zaczyna się trening.
Tak samo jak ludzie wpadają na pomysł, dobra, zaczynam treningi, jadą do Decathlonu i kupują te odszoki za 60 zł, które są do pracy na tarczy w domu, w sensie na worku jakimś pompowanym dla dzieci, a nie do pracy takiej, że wychodzisz, ile ważysz? 120, no.
Ja ważę 120, tak? No, 6 lat trenował i dwunastki miał i...
Słuchajcie, no to trzeba, to jest, przychodzimy sobie zrobić kontrolowaną krzywdę, ale jednak no, trzeba dbać o siebie, nie?
Dotykamy się z nami prostymi w czoło, technicznie.
Bum. I znowu. Raz, dwa, bum. I znowu raz, dwa, bum. I to jest całe nasze ćwiczenie. Trzy razy jedna osoba, trzy razy druga. Robiliście akurat tą akcję w czwartek, więc problemu nie będzie. Jedziemy. Lewy.
Jarek, nie wszystkich swoich grup, ale ciebie z magnesem, tylko się okazało, że masz dużo bardziej zorganizowaną i liczną grupę niż myśleliśmy. Więc pierwszy, żeby Kinia mogła cię podziwiać bez twojej obecności.
Ale on jest piękniejszy.
Też tak,
Zobacz. Zobacz, tata? Trochę tak, nie?
No bardzo elegancko. Opioidy endogenne, czyli endorfiny poszły genialnie. Prysznic, ale ja się nie prysznic. Znaczy prysznicuję się, ale w domu, nie?